Dzień dobry, witamy serdecznie. Pan przewodniczący Platformy Obywatelskiej Grzegorz Schetyna.
Dzień dobry Państwu. W paru słowach, w paru zdaniach o dniu dzisiejszym i o rezolucji, którą przyjmie dzisiaj Parlament Europejski. Chcę powiedzieć, że ta rezolucja jest wsparciem dla Polski i dla Polaków. Jest sygnałem, który słyszymy z Europy, że polska wolność, polskie dokonania ostatnich 26 lat są w Europie szanowane, a wartości, które uznajemy, są podzielane. To jest ważny dzień, bo on pokazuje, że łamanie konstytucji, łamanie prawa w Polsce nie może się odbyć bez odpowiedzi Europy, Unii Europejskiej. Aktywności rządu PiS ostatnich miesięcy i aktywność prezesa Kaczyńskiego pokazuje, że to jest prosta droga do opuszczenia Unii Europejskiej, którą prowadzi nas rząd PiS. To jest ostrzeżenie. To jest ostrzeżenie dla pisowskiego rządu. To jest bardzo wyraźny sygnał, który musi być w Polsce przyjęty. Jeżeli dzisiaj zastanawiamy się, co będzie dalej, jakie kroki będą, jakie wspólnota europejskie kroki podejmie w przyszłości, to chcę powiedzieć, że przyczyna wszystkich problemów, tych wszystkich kłopotów, które powodują, że sprawy polskiego rządu, polskiej rzeczywistości nie schodzą z pierwszych czołówek i pierwszych stron gazet, że wszystkie te przyczyny są tutaj w kraju, że to jest kwestia rządu, większości parlamentarnej, a także niestety prezydenta. Żebyśmy mogli powiedzieć dzisiaj, że przyjmujemy tę lekcję, przyjmujemy tę uwagę, przyjmujemy to zastrzeżenie. Musimy od rządu PiS wyegzekwować zmianę swoich zachowań i zmianę prowadzonej polityki. Wierzę, że ten dzisiejszy dzień symbolicznie będzie początkiem takiej zmiany.